Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Warta Poznań Olimpia Grudziądz. Zieloni wygrali trzy do dwóch. Wyrównana seria sprzed ośmiu lat, sześciu zwycięstw z rzędu. Z nami są trenerzy obu zespołów, trener gości Artur Kosznicki i trener Warty Poznań Maciej Tokarczyk. Na początek poproszę o komentarz trenera gości.
Myślę, że nie graliśmy dzisiaj złego meczu i yy, uważam, że mój zespół funkcjonuje na, na dobrym poziomie i dużo rzeczy tutaj dzisiaj się zgadzało i, i widziałem yy, taką, takie charakterystyczne działania, yy, które, które już cechują nasz zespół od, od jakiegoś czasu i jestem yy, z nich zadowolony, ale yy, popełniliśmy błędy przy, przy obronie wysokiej. Yy, myślę, że tutaj yy, mamy nad czym pracować i yy, pracowaliśmy już nad tym w tygodniu, ale, ale widać, yy, no, popełniliśmy, tak jak powiedziałem, te, te błędy, one kosztowały nas bramki i, yy, i efekt był taki, że yy, w pewnym momencie ten mecz trochę nam zaczął uciekać i myślę, że pewnie można było trochę też lepiej yy, pozarządzać tym meczem. Yy, ważne, żeby te, te mecze to były lekcje, żeby nas uczyły yy, i ten zespół dużo zyskał yy, przez ostatni okres szacunku i uważam, że dalej na ten szacunek zasługujemy, bo, bo ta kultura gry jest dobra i, i ta powtarzalność działań jest dobra. Musimy zadbać o to, żeby ciągle rozwijać ten zespół i, i szukać, tak jak mówiłem wcześniej, powtarzalności. Jestem mimo porażki optymistycznie nastawiony na przyszłość.
I poproszę o komentarz trenera Warty.
Na pewno bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa z bardzo dobrym zespołem. Myślę, uważam, że dzisiaj spotkały się dwa najrówniej w ostatnim okresie grające zespoły. Bardzo dobrze zorganizowane zespoły, które mają swoją określoną jakość. Mecz mimo, mimo e, wielu bramek tak naprawdę był takim meczem zamkniętym, bo mm, na gorąco nasze statystyki pokazują, że oba zespoły miały tylko po pięć wejść w pole karne, więc to pokazuje, że ta organizacja gry w obu zespołach jest na, jest na wysokim, na wysokim poziomie. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny potrafimy odwrócić losy meczu. Jesteśmy bardzo mocnym, mocnym mentalnie zespołem i moi zawodnicy po raz kolejny to, kolejny to pokazują. Jestem z nich bardzo dumny, mogę bić im brawo. Natomiast to jest kolejny wygrany mecz, a my jesteśmy dalej głodni i, i wierzę, jestem pewny, że, że ten głód w nas pozostanie i kolejne mecze również będziemy grać na takiej intensywności, takim głodzie, głodzie zwycięstw i, i kolejne mecze również będą mm, dobre z naszej strony i, i wierzę w to, że zwycięskie.
Jeśli są pytania, to bardzo proszę.
To ja się może zapytam, Ziemowit Dziopa i gol kropka p l. Pytanie dla, do pana trenera Warty Poznań. Olimpia zaczęła ten mecz bardzo intensywnie i, i rzeczywiście na początku to oni dominowali. Później mieliście okazję zaatakować z, z kontrataku, gdy gdzieś ta intensywność była nieco zmniejszona. Czy gdzieś na to, żeby no, zaakcentować swoją obecność w tym, w tym meczu, czekaliście na ten moment, aż, aż Olimpia troszeczkę, mówiąc kolokwialnie, ochłonie? Czy jednak inne czynniki pozwoliły wam, jakieś inne czynniki pozwoliły wam na to, by, no, by móc się pokazać i by móc tutaj rywalizować z liderem jak, jak równy z równy i z nim koniec końców wygrać?
Wiedzieliśmy, że Olimpia jest bardzo intensywnym zespołem, świetnie grającym w kontakcie. My w pierwszej fazie meczu popełnialiśmy taki błąd, że nie, nie uciekaliśmy spod tego kontaktu. Bardzo dużo było sytuacji takich stykowych. E, czy w momencie, kiedy wychodziliśmy spod pressingu, to graliśmy w zawodnika, który miał przeciwnika na plecach, e, ale też w momentach odbioru piłki często, często próbowaliśmy wyjść driblingiem. E, to był nasz, nasz błąd. Później zawodnicy jakby dostosowali się, zaadaptowali się do tego spotkania, więcej szukali podań, nastawialiśmy się na grę za linią obrony, bo wiedzieliśmy, że tam mamy, możemy wykorzystać nasze mocne strony i, i to jakby dawało efekt. Już w pierwszej połowie, bo i sytuacja, gdzie Michał Smoczyński był faulowany w okolicach pola karnego, taka trochę stykowa na żółtą, czerwoną kartkę, gdzie mieliśmy rzut, rzut wolny z tego, to jest, to jest taki chyba pierwsza, jedna, jedna z pierwszych sytuacji, gdzie właśnie zaczęliśmy grać w przestrzeń za linią obrony i, i robiliśmy dużo, dużo problemów przeciwnikowi.
To jeszcze się zapytam też, też pana trenera Tokarczyka o te dwie stracone bramki, bo zdaje się, że takim wspólnym ich elementem jest to, że pierwsza była po rzucie rożnym, druga po wrzutce, czyli o takiej górnej, górnej piłce w wysokim zagraniu.
Jeszcze jakieś pytania?
Czy to jest jeszcze taki element, który też pan zauważył na treningach, który szwankuje w, w ustawieniu defensywy przy właśnie, przy właśnie wrzutkach, dośrodkowaniach?
Mm, myślę, że my ogólnie dobrze bronimy pole karne, natomiast też w piłce nożnej są takie elementy, gdzie trzeba po prostu oddać przeciwnikowi to, co zrobi przeciwnik bardzo dobrze i przy stałym fragmencie, jak i przy rzucie wolnym oba te momenty były świetnie rozegrane. Przy tej drugiej bramce straconej, no to Mas super złapał plecy naszego obrońcę, dostał świetne dośrodkowanie, wykończył, kapitalna bramka. Przy stałym fragmencie e, tak dokładnie nie wiem, co poszło nie tak, bo, bo jeszcze tego nie przeanalizowałem, a natomiast y, też chcę zwrócić uwagę na to, że bardzo dzisiaj przegrywaliśmy warunkami fizycznymi, byliśmy tego świadomi. Jeśli dobrze, dobrze mówię, to chyba tylko dwóch zawodników w Olimpii Grudziądz było poniżej metra osiemdziesięciu pięciu, więc to, to jest bardzo, E, jakby duża przewaga nad naszymi zawodnikami. My też musieliśmy szukać jakichś rozwiązań i między innymi ten plan, żeby nie być w kontakcie w ofensywie, to był, to był jeden, jeden z ich elementów.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze pytanie. Gratulacje trenerze. Na początku właśnie do trenera mam pytanie. Ponieważ już chyba trzeci raz Warta w tym sezonie wygrywa po bramce pod koniec, tak mi się wydaje. I to już raczej nie jest przypadek. I co jest właśnie powodem tego, że pod koniec drużyna, pańska drużyna sobie daje radę i jedną bramką potrafi wygrać spotkanie?
Głód, mental, chęć zwycięstwa, w tym moi zawodnicy są kapitalni i to tak naprawdę w końcówkach się wygrywa mecze, bo to są często takie momenty dosyć specyficzne, jeśli mecz jest taki na styku, tak jak z Podbeskidziem, czy teraz z Olimpią Grudziądz, czy ze Stalową Wolą, to, to te końcówki są bardzo istotne i my te końcówki potrafimy rozgrywać i, i, i dzięki temu przechylamy szale meczy na swoją, na swoją korzyść.
Dziękuję.
To ja też miałbym jeszcze jedno pytanie. Kacper, Kacper Rychert znowu popisał się bardzo ładną bramką i jestem ciekaw, czy spodziewałby się pan po nim, że będzie miał taki dryg właśnie do takich bramek.
Na pewno ma bardzo dobry okres w Bielsku, zdobył bramkę na trzy dwa z Przewrocki, dzisiaj kapitalny gol na jeden zero. Ma dobry czas i bardzo mnie to, bardzo mnie to cieszy, gratuluję mu i, i mam nadzieję, i, że będzie tego więcej.
Jeśli nie ma, jeszcze są pytania?
To jeszcze ostatnie pytanie, tak jak już tak o zawodnikach właśnie, no to Mateusz Sanek drugi raz w tym sezonie, zwycięska bramka pod koniec.
Proszę bardzo.
Czy będzie dostawał też więcej minut? Chciałem tak spytać, czy dostanie szansę w wyjściowej jedenastce w najbliższych spotkaniach?
Mateusz świetnie pracuje i to nie jest przypadek, bo to już jest jego trzecia bramka, bo w Bielsku również zdobył bramkę na dwa dwa, więc też taką, która, która była bardzo, bardzo ważna. Decyzje personalne są pod kątem, jest kilka obszarów, na podstawie których podejmuję decyzje personalne. Jeden z nich jest to, z jakim gramy przeciwnikiem, jakiego potrzebujemy napastnika, też w jakiej jest formie. Wykonuje Mateusz dobrą pracę, natomiast zna też swoje rzeczy, które musi poprawić i, i nad nimi pracuje. Także każdy, każdy taki trening, który on wykorzysta, zbliża go do tego, żeby tych minut miał więcej, chociaż ostatni okres to i tak jest więcej szans dla tego zawodnika i, i dostaje tych minut, minut więcej niż w pierwszym okresie, także ta tendencja i tak jest zwyżkowa, co pokazuje tylko jego dobrą pracę.
Dziękuję.
Teraz już chyba nie ma więcej pytań, także dziękuję. Zapraszam w piątek na mecz z Hutnikiem Kraków o godzinie osiemnastej.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.